Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was w salonu Klasyczne Buty w Gdańsku. Temat kontrowersyjny. 7 rodzajów ubrań, których stylowy mężczyzna nie powinien na siebie zakładać. Zanim jednak przejdę do meritum, oczywiście zapraszam Was do polubienia i do subskrypcji kanału, do zapisania się do naszego newslettera, to jest niezmiernie dla nas ważne, będę to podkreślał wielokrotnie. Jeżeli podoba Wam się content, jeżeli podobają Wam się tematy na naszym kanale na YouTube, to zapisanie się do newslettera jest najlepszą formą podziękowania za to. Oraz jeszcze raz przypomnę, że cały czas jesteśmy w trakcie wyprzedaży kolekcji jesienno-zimowej, że można nabyć, ciągle jeszcze można nabyć kilka fajnych modeli butów w naprawdę bardzo atrakcyjnych cenach. Zima jeszcze kiedyś będzie, ale w tych butach można też chodzić wiosną, można chodzić jesienią, więc nie wahajcie się, odwiedźcie nasze salony w Gdańsku i Warszawie oraz naszą stronę internetową www.klasycznebuty.pl. Myślę, że znajdziecie coś dla siebie. A teraz nie przedłużając. O wiele ważniejsze niż to, co na siebie założyć, jest to, czego na siebie nie zakładać. Czyli właśnie rzeczy, w których będziemy wyglądali źle, w których nie będziemy wyglądali stylowo, będziemy wyglądali kiepsko i będziemy się w związku z tym czuli mimo wszystko trochę kiepsko, to są te, których powinniśmy unikać. Ja też chciałbym Wam powiedzieć, że ja rozumiem, że każdy z nas nosi jakieś maski w życiu, prawda? Że inaczej wyglądamy, zachowujemy się publicznie, a inaczej u siebie w domu. To jest dla mnie naturalne, każdy musi czasami skorzystać z łazienki, każdy musi czasami umyć zęby, wziąć prysznic, czy po prostu poczuć się tak zupełnie na luzie i to jest normalne. Także w domu możemy wyglądać troszkę inaczej. Ja też nie chodzę w domu zawsze w golfie, koszuli i marynarce, chociaż staram się w domu chodzić jednak w rzeczach porządnych, nawet jeżeli trochę luźniejszych, to porządnych i dobrych. Nie widzę tutaj powodu, żeby, tak jak niektórzy uważają, że te najgorsze rzeczy to po domu, prawda, a te najlepsze to na zewnątrz. Nie, uważam, że w domu też dobrze się czuć, lubię się czuć dobrze ubrany. Jak ktoś mnie odwiedzi, to nie muszę szybko zmieniać spodni czy swetra. Natomiast rozumiem, że troszkę inaczej wyglądamy publicznie, a trochę inaczej w domu. Ja też tak mam. Natomiast mimo wszystko trzeba o tym pamiętać, że to, jak nas ludzie widzą, to, jak jesteśmy odbierani, to jest tak zwane pierwsze wrażenie. Pierwsze wrażenie, które ma kluczowe znaczenie, bo jeżeli zrobimy je złe, to niestety, ale będziemy musieli się najpierw natrudzić, żeby je wymazać z pamięci innej osoby i dopiero zacząć budować to właściwe wrażenie o nas. Więc po co się tak trudzić? Lepiej od razu zrobić dobre wrażenie i potem mieć już ułatwioną sytuację. Zacznijmy więc od tych 7 rzeczy, których stylowy mężczyzna, który chce zrobić te pierwsze dobre wrażenie i generalnie być dobrze odbierany, nie powinien nosić. Pierwsza rzecz to są obrandowane rzeczy. Mówię tutaj o tych wszystkich wielkich napisach, które mamy Tutaj, proszę Państwa, kiedyś do nas przyszedł pan, zostawiał buty do renowacji i on miał napis na wszystkim, co się dało. Prawda? Czyli tutaj jeden wielki był na bluzce, tu był na rękawie, tu był na nodze. Tutaj obok stała pani, też klientka. Ten pan wyszedł, ona mówi, ten pan wyglądał jak billboard reklamowy. I to naprawdę, słuchajcie, to nie był Tommy Hilfiger. To były największe, to był Louis Vuitton, to był Gucci, to były takie naprawdę bardzo drogie rzeczy, które miały wielkie napisy i wcale nie zrobił dobrego wrażenia. Oczywiście na nas to w ogóle nie zrobił dobrego wrażenia tymi napisami, chociaż był bardzo miły, sympatyczny, ale na osobie obcej, która weszła tylko, żeby coś zobaczyć, to nie była nawet nasza stała klientka, też nie zrobił dobrego wrażenia. Po prostu unikajmy rzeczy z dużymi logo. Oczywiście delikatne logo, nawet gdzieś tutaj na piersi czy na rękawie, to jest wszystko ok. Natomiast kiedy mamy wielkie napisy, to jest mu dobre, jak się ma 15 lat, moi drodzy. To jest fajne. Ja to rozumiem, że 15-latek chce mieć napis, firmowe rzeczy, prawda, i napis na wszystkim. Myślę, że każdy z nas miał ten etap. Ja pewnie również, chociaż w moich czasach to nie za bardzo było jak. Szczytem były dżinsy z Peweksu, więc jak miałem 15 lat. Ale generalnie to jest naprawdę źle odbierane. Jest to odbierane jako przez wszystkich innych, którzy nie mają tych napisów, a naprawdę większość ludzi ich nie ma, jest odbierane negatywnie, wręcz tandetnie. Po prostu. Tak to wygląda. Wygląda to tandetnie. Unikajmy więc rzeczy z tymi wielkimi obrandowaniami, bez względu na to, jak one byłyby niedrogie. Mówię, czy bez względu na to, jaka to nie byłaby marka, od tych tanich sieciowych, które mają wielkie napisy, po te luksusowe i naprawdę luksusowe i nawet dobrej jakości są to rzeczy, bo ja nie mówię, że to są złej jakości rzeczy, ale cały ten napis niszczy cały wasz wizerunek. Ludzie widzą po prostu napis, a nie was. Więc unikajcie tego. Druga rzecz, której mężczyzna stylowy powinien unikać, to są źle dopasowane rzeczy. Słuchajcie, to jest przykład z ostatnich dni. Kto oglądał galę polskiego sportu, czyli najlepszego sportowca, mógł porównać. Z jednej strony mieliśmy pana, powiem to, Grzegorza Łomacza. Pan Grzegorz Łomacz to jest w ogóle ambasador klasycznych butów, z czego jesteśmy bardzo dumni. Ja osobiście jestem dumny, że miałem przyjemność go poznać, z nim porozmawiać. To jest przemiły, bardzo inteligentny człowiek, nie tylko wielki sportowiec. I pan Grzegorz miał garnitur, fajny czarny garnitur, dobrze dopasowany, koszulę, no i buty oczywiście z klasycznych butów, Oxfordy Captoe. Wyglądał po prostu bardzo dobrze. Tu nie chodzi nawet o jakość tych rzeczy, bo z odległości 100 metrów czy przez kamerę telewizyjną może być ją ciężko rozpoznać, tylko chodzi o dopasowanie. To był dobrze skrojony garnitur. I znowu nie chodzi mi tutaj o doskonałe dopasowanie. To nie ma być bespoke Savile Row na 99% dopasowania, bo na Savile Row 100% jest niemożliwe do osiągnięcia albo bardzo trudne.
Tylko po prostu dobrze dopasowanie takie na 9 na 10 uważam, że w zupełności wystarczy. I z drugiej strony mieliśmy, to podkreślił to Michał Kędziora, to nie jest moje, ale też to zauważyłem, mieliśmy pana Marcina Gortata, czyli skądinąd również bardzo sympatyczną osobę. I Michał Kędziora napisał, że Marcin, uważaj, bo kogoś zastrzelisz tym guzikiem. Ten guzik był tak napięty od marynarki, ta marynarka była zapięta i ten guzik był tak napięty, że faktycznie wyglądało, że on zaraz wystrzeli komuś w oko po prostu, prawda? To był kompletnie źle dopasowany garnitur. I pan Marcin, mówię, osoba bardzo miła, sympatyczna, świetny sportowiec, wyglądał po prostu przetragicznie. Tak to wygląda. Czyli dopasowanie rzeczy, one nie mogą być za ciasne. To nie idźmy za modą, że jak coś jest slim, to my też mamy mieć slim. Rzecz musi być wygodna w noszeniu, czyli powinna być tak dopasowana, żeśmy się czuli w niej wygodnie. Mogli spokojnie usiąść, spokojnie wstać, mogli bez żadnego problemu zapiąć marynarkę, żeby tu było troszkę luzu, prawda? O. Mamy ten test guzika taki tutaj, że musi być trochę luzu. Ale też, żeby nie były zbyt obszerne, żeby to nie były takie oversize'y, które w ogóle ma ktoś, nie wiem, jest świetnym sportowcem, ma fajną sylwetkę i w ogóle tej sylwetki nie widać, bo ten worek na nim jest taki, że nic nie widać. Czyli dobre dopasowanie, gdyby ktoś się mnie zapytał, co jest ważniejsze, jakość materiału czy dobre dopasowanie marynarki, to odpowiedziałbym bez wahania dobre dopasowanie marynarki. Dobre dopasowanie swetra, dobre dopasowanie butów, dobre dopasowanie spodni. Niech te rzeczy będą dla nas wygodne, naturalne, nie oversize'owe, nie slimowate. Tutaj przykład pana Grzegorza i pana Marcina pokazuje, jak to wygląda, kiedy rzecz jest dobrze dopasowana i wygląda się wtedy świetnie, i rzecz jest źle dopasowana i wygląda się wtedy źle. Sorry, panie Marcinie, taka jest prawda. Trzecia to dodatki, słuchajcie. A przede wszystkim nadmiar dodatków. Jak zwykle less means more albo less is more, w zależności od tego, czy mówią to Szwedzi czy Amerykanie. W każdym razie mniej znaczy więcej. Fajne dodatki mają być dodatkami do stroju, a nie jego głównym wyróżnikiem. Stąd oczywiście najbardziej podstawowe dodatki dla mężczyzny to jest zegarek, pasek, ale też spinki do mankietów od koszuli, jeżeli oczywiście nosimy koszulę z mankietami. To może być poszetka, może być krawat, może być portfel, stylowy długopis czy pióro, to też jest dodatek, który jest fajny, oczywiście funkcjonalny, ale też fajny, ładny portfel. Natomiast w momencie, kiedy tych dodatków zaczyna być za dużo, czyli mamy sygnet, mamy bransoletkę, mamy zegarek, mamy łańcuszek, mamy kolczyk, czyli mamy to wszystko naraz, to wtedy przestaje to wyglądać fajnie. Wtedy te dodatki przestają być dodatkami, ale nagle stają się Głównym wyróżnikiem. Stąd skoncentrujmy się na podstawach, czyli na pasku do spodni. Jeżeli mamy spodnie ze szlufkami, to tam powinien być pasek. Oczywiście mamy też spodnie z regulatorami, w których paska nie potrzeba, ale spodnie ze szlufkami mają mieć pasek. I ten pasek powinien być dopasowany. Chodzi o to, żeby te dodatki ze sobą współgrały. Jeżeli mamy pasek od spodni i mamy brązowe buty, to niech ten pasek też będzie brązowy. Jeżeli to jest ciemnobrązowy buty, niech będzie też ciemnobrązowy. On nie musi być idealny. Znowu, nie wpadajmy w fetyszyzm, że ten pasek musi być idealny jak buty. Ale do ciemnobrązowych butów niech będzie ciemnobrązowy, do czarnych niech będzie czarny, do jasnobrązowych niech będzie jasnobrązowy. Jeżeli mamy zegarek, to niech on będzie znowu dopasowany do całości stroju. Jeżeli mamy strój taki troszkę bardziej smart casualowy, niech ten zegarek również będzie smart casualowy. Jeżeli ubieramy się w smoking, oczywiście James Bond nosił divera do smokingu, ale nie każdy z nas jest Jamesem Bondem, więc może załóżmy inny zegarek. Znowu, można nosić bransoletkę. Niektórym to pasuje, niektórym nie. Ja pamiętam do niektórych strojów takich casualowych, letnich, mój szef często nosił taką bardzo delikatną tutaj bransoletkę i wyglądało to fenomenalnie, mi się to bardzo podobało, wręcz było genialne. Natomiast nie każdemu to pasuje, mi to znowu nie pasuje. Stąd, jeżeli nie jesteśmy pewni, czy jakiś dodatek nam pasuje, zrezygnujmy z niego. Less is more. Lepiej nie mieć dodatku, niż mieć ich za dużo lub źle dopasowane. Kolejna rzecz, no to już jest taka rzecz, powiedziałbym, z mojej branży, czyli takie świecące, neonowe sneakers. Coś, co jest super modne. Jak patrzymy na te buty, które w tej chwili są w sklepach, nie tylko sieciowych, bo to też często są duże domy mody, to to jest jakiś kosmos, jakieś tak udziwnione, jakieś pióra na nich, jakieś cekiny, jakieś światełka. No cuda niesamowite. Tego stylowy mężczyzna nie powinien zakładać. To nie ma sensu. Jeżeli chcesz chodzić w sneakersach, wybierz białe sneakersy, wybierz brązowe sneakersy, wybierz sneakersy, które są stonowane. W ogóle można powiedzieć, że stonowanie jest taką cechą stylu, nawet podobnie brzmi. Dobierz właściwe buty do stroju. Jeżeli masz garnitur, no to wybierz te Oxfordy, czy czarne, czy brązowe, to już jest mniejsza o to. No, byłem na Sylwestra, byłem w operze, na Cyganerii, tutaj polecam wszystkim z Gdańska Cyganerię Pucciniego w wykonaniu Opery Bałtyckiej. Fantastyczna rzecz, no ale to, co tam ludzie mieli na stopach, to się w ogóle w pale nie mieści. Przepraszam za kolokwializm, ale inaczej się tego już po prostu nie da określić. Wybierz odpowiednie buty do stroju, miej ich kilka par. Mówię, można chodzić w sneakersach, no nawet często, ale niech to będą sneakersy jakieś fajne, no niech to będzie nawet taki sneakers, po prostu brązowy, niech to będzie biały sneakers, niech będzie tego typu sneakers, no stonowany, nieświecący, niebłyszczący.
Po prostu coś, co jest stylowego, nie błyszczącego, nie krzyczącego. Ten but nie ma krzyczeć, on ma tylko podkreślać twoją osobowość, pokazywać, jaki jesteś naprawdę, a nie wszyscy widzą buty, a nie ciebie. To tak jak z tym obrandowaniem, wszyscy z tymi dodatkami. No, wpadniesz tutaj sobie jakiś napis I love Tommy, kolczyka, 4 bransoletki, 4 pierścionki, krzyczące buty. Nikt nie widzi człowieka. Wszyscy widzą to wszystko na nim, prawda? Trendy, sneakersy, klapki w mieście, odłóż do szafy, może na bal karnawałowy, a klapki na plażę i zakup po prostu fajne, stonowane buty. Kolejna rzecz, której właściwie stylowy mężczyzna powinien unikać, to syntetyczne materiały. Ja wiem, ja tu jestem może troszkę nudny, może trochę tendencyjny z tymi syntetycznymi materiałami, ale to, o czym Wam mówię, ja też przeczytałem w Old Money, w takiej książce Old Money, czyli to są porady, które daje się, można powiedzieć, że osobom, które chcą wyglądać jak ci ludzie, którzy mają te pieniądze, mają tą władzę, pieniądze. Więc nie ja to do końca wymyśliłem, ale zgadzam się z tym. Syntetyczne materiały, i tu nie chodzi tylko o to, że one są niezdrowe, o to, że może nie fajnie wyglądają, ale też o to, że one bardzo szybko tracą fason. Jeżeli coś jest z tego poliestru, z nylonu i tak dalej, bardzo szybko traci fason. Zwłaszcza jeżeli to jest rzecz dosyć tania i z kiepskiego tego materiału. Błyskawicznie po 3, 4 założeniach, po kilku praniach to będzie wszystko powyciągane, będzie workowate, szwy się przesuną. To jest niezmiernie ważne, żeby jednak używać naturalnych materiałów, wełny, bawełny, lnu, które zachowują długo swoją trwałość, zachowują długo swój fason, dobrze wyglądają i dają takie poczucie luksusu, czyli jak na tą osobę patrzymy, to nie wiemy dlaczego, ale wydaje nam się, że no widzimy, że to jest luksus, widzimy, że to jest drogie, prawda? Chociaż to może być zupełnie tanie, bo to wcale nie musi być coś super drogiego, ale jeżeli ładnie wygląda, jest z dobrej wełny, no to też nie może być super tanie, ale daje poczucie takiej drogości. Ktoś na kogoś patrzy i sobie myśli, no musiał za to zapłacić, a okazuje się, że to wcale nie było może jakieś super drogie, ale wygląda świetnie. Kolejna rzecz, moi drodzy, której stylowy mężczyzna nie powinien nosić i bardzo mi przykro, bo tutaj mamy paru klientów, którzy takie rzeczy noszą, czyli distressed jeans, czyli jeansy z dziurami, moi drodzy. Spodnie jeansowe to jest fantastyczna rzecz. Ja w ogóle bardzo lubię jeansy, ale zwykłe, granatowe, czarne, czy nawet jasne spodnie jeansowe w zupełności wystarczą. Spodnie, jeżeli jeszcze te spodnie mają tam kilka jakichś nacięć, do przeżycia, bym powiedział w niektórych sytuacjach, ale czasami te spodnie wyglądają tak. Tutaj macie po prostu, to są spodnie, które się kupuje w sklepach sieciowych.
I one po prostu, ja nie wiem, czy większa jest dziura, czy więcej jest tutaj dziury w tych spodniach, czy więcej jest dżinsu. Ciężko powiedzieć i to wygląda fatalnie. Tego mężczyzna, któremu zależy na stylu, w ogóle nie powinien założyć. Ja wiem, że niektórzy mężczyźni po 50, sam mam po 50, więc wiem, że może być taka pokusa, chcą wyglądać młodzieżowo. Bronią się przed tym takim wizją dziadkowego ubierania. Ale naprawdę ja widziałem, mówię, mieszkałem w Arizonie, widziałem kowboi, to absolutnie nie byli dziadkowie i nie były jakieś sterczyczałe pryki. To byli goście, którzy mieli po 30 lat i potrafili złapać byka na lasso, bo cały czas w Arizonie rodeo jest bardzo popularną formą sportu. I go przewrócić i związać. I oni chodzili w dżinsach. Tam wszyscy kowboje chodzą w dżinsach, chyba nie przychodzi mi do głowy, żeby chodzić w czymś innym. I żaden z nich nie miał podartych dżinsów. Chociaż z tymi cielakami się tam tarzali cały czas i z końmi. I żaden z nich nie miał podartych dżinsów. Mu to chyba do głowy by nie przyszło, że mógł mieć ten kowboj podarte dżinsy. Mówię, to byli młodzi ludzie, starzy ludzie, ludzie wysportowani, naprawdę tacy, z którymi raczej nie zadzierałbym. Zostawmy te podarte dżinsy, kupmy porządną, fajną parę dżinsów dobrej jakości i naprawdę te spodnie da się wykorzystać we wszystkim od typowego casualu po nawet taki smart casual styl biznesowy. I wreszcie, moi drodzy, to jaskrawe kolory i wzory. Nie używajmy jaskrawych kolorów, jaskrawej zieleni, jaskrawej czerwieni. To, czy naprawdę tutaj macie zdjęcie osób, które się ubierają jaskrawo w takie dosyć intensywne wzory, czy to naprawdę wygląda stylowo? Wydaje mi się, że nie. Pamiętajcie, że są właściwie cztery kolory, które są zawsze na czasie i które wyglądają z daleka, że ubrania, które są w tych kolorach, są drogie, że są luksusowe. To jest oczywiście navy blue, to jest oczywiście taki szary, kość słoniowa, czyli taka złamana biel oraz ciemny burgund, taki ciemny bordowy. To są zawsze kolory, które wyglądają na ekskluzywne, na drogie, ale to nie trzeba tylko w takich chodzić. No, ja mam na przykład brązową marynarkę, więc wszystkie kolory, które są troszkę stonowane. Moi drodzy, wyczytałem, że subtelność jest oznaką pewności siebie. Właśnie jaskrawe kolory, wielkie loga, za dużo ozdobień, te wszystkie rzeczy, których nie powinniśmy nosić, świadczą o tym, że chcemy się ukryć za nimi. Świadczą lub też pokazują innym, dają do myślenia, że być może tej pewności siebie nam brakuje. Więc pamiętajcie, subtelność jest oznaką pewności siebie. Bądźmy subtelni. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że nikogo nie uraziłem. Mam nadzieję, że przekonałem Was, że jednak less is more. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.